Minęła 21:30. Barbara Fedoniuk, dobry wieczór. W sobotę 20 grudnia zapraszam Państwa na trzy losowania. Multilotka, ekspreslotka i dużego lotka. Nad prawidłowym przebiegiem losowań zgodnie z regulaminem czuwa Komisja Kontroli Gier i Zakładów, którą witamy w studiu. Proszę Państwa, mam nadzieję, że dzisiejsze losowanie okaże się szczęśliwe dla Państwa i przyniesie wiele wysokich wygranych. A zaczynamy jak zwykle od multilotka. W kasecie maszyny losującej znajduje się 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny losującej jest pusty, zwolnienie blokady i rozpoczynamy losowanie 20 liczb. 24, 78, 31, 22, 17, 57, 18, 2, 14, 64, 52, 60, 65, 36, 28, 5, 8, 58, 41 i 29. Podałam Państwu 20 liczb wylosowanych w multilotku. Teraz zapraszam na losowanie ekspres lotka. W kasecie maszyny losującej znajdują się 42 kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta, zwolnienie blokady i rozpoczynamy losowanie 5 liczb. Oto wylosowane liczby. 8, 32, 38, 4 i 14. I na zakończenie losowanie dużego lotka. W kasecie maszyny losującej znajduje się 49 kolejno ułożonych kul. Komora mieszania jest pusta, zwolnienie blokady i rozpoczynamy losowanie 6 liczb.
Oto wylosowane liczby. 30, 23, 4, 12, 41 i 39. Poznali już Państwo wyniki wszystkich dzisiejszych losowań. Na zakończenie przeczytam je raz jeszcze, a zaczniemy od 20 liczb wylosowanych w multilotku. 24, 78, 31, 22, 17, 57, 18, 2, 14, 64, 52, 60, 65, 36, 28, 5, 8, 58 i 41 i 29. A oto wynik losowania Ekspres Lotka. 8, 32, 38, 4, 14. I na zakończenie podaję Państwu wynik losowania dużego lotka. 30, 23, 4, 12, 41, 39. Dziękuję Państwu za udział w dzisiejszych losowaniach. Na zakończenie informujemy, że trwa sprzedaż loterii pieniężnej totalizatora sportowego Kolorowe Cyfry, w której pula przeznaczona na wygrane to prawie 13 milionów złotych. Informujemy także, że trwa sprzedaż zakładów noworocznych, noworocznych zakładów specjalnych. Losowanie odbędzie się 1 stycznia. Oprócz wygranych pieniężnych czekają na Państwa atrakcyjne wygrane rzeczowe. Więcej informacji w naszych kolekturach. Na dziś to już wszystko. Dziękujemy komisji obecnej w studiu. Jutro o 21:30 zapraszam Państwa na kolejne losowanie Multilotka. Życzę miłego wieczoru i oczywiście